Yo, hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak sami wiecie lub nie, do Brawl Stars doszedł nowy brawler, Bibi. Ogólnie mnie na niego nie stać, bo kosztuje aż za dużo. A jak widzicie, mam tutaj zebrane gwiezdny żeton. Jak widzicie, są nowe mapy, a my sobie zagramy jednego to dzisiaj zbiory klejnotów, a reszta to będzie granie zadymy. Jak chcecie, aby odcinki się pojawiały z innych gier, to piszcie serdecznie w komentarzach, to ja będę to przyjmować. I piszcie, jak chcecie gry. Mi to jest obojętnie, jaka gra. Ale Frank tutaj będzie ich miażdżyć, naprawdę. Co my mamy, Spike'a? Nie wiedziałem nawet, że mamy Spike'a w teamie. Kurde, my tu mamy same OP postacie. Tutaj ładny dynamit. Tutaj Frank zbierze... Aj, nietrafione ulta niestety. Ale prawie dosięgnęło Broka, co było bardzo dobre. Dobrym bardzo zagraniem. Nie zagraną. A i tutaj nie miałem jak z Broka. Tutaj nie pokonam tego Broka. Nie mam szansy go pokonać. Kurde, jak zbiorę, to będzie odliczanie. Naprawdę słabo. Przepraszam, że widać, ile odcinek trwa, ale ja wolę być upewniony niż wcale. Ładnie, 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 ładnie. Kurde, tutaj chyba będziemy mieli dętkę. Aj, nie, będą mieli, będą mieli. Bardzo słabo. Ale gdybym tutaj wjechał z Frankiem, to byśmy mieli spore szanse. Tutaj ulta znowu nietrafione. Kurde, dawaj Frank, dawaj Frank. Aj, niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ja nie chcę mieć na minus pucharków. Tak dziwnie teraz to powiedziałem, jakbym się prawie popłakał. Ale się nie popłakałem. A właśnie, zagrajmy sobie Brokiem.
Pamiętajcie, w ten piątek opening będzie bardzo fajnie. Na openingu. Może się uda trafić, kto wie, może nawet legendę albo nowego brawlera. Kurde, mamy legendę w teamie, jeju! Co ja mam z tym duo? Znaczy z tym grabem? No teraz to w ostatniej chwili. Tutaj ładnie porobiony. Kurde, Rosa mnie porobiła. Niedobrze, ale tutaj Leon ma bardzo mało HP. Dobrze, jak będziemy tak grać. Tutaj skrzynka była. Tutaj ładnie. Ładnie, ładnie, Leon, Leon, Leon. Run! Dead run! Tutaj ładnie już 6 gemów. Tutaj bardzo ładnie zagrane. Tutaj ładnie. Tutaj nie mam internetu. Tutaj nie mam internetu, przez chwilę nie miałem.
Oh yeah, turning up the boombox. I'm on top of my game.
Gabrynia! Przepraszam was za to. Przepraszam was za to serdecznie, naprawdę. Gabrynia, leć! Co Sisia zrobiła? Ała? Szybkie cięcie. Dobra, witam po przerwie. Nie pytajcie, co się stało. Tutaj mam mój rekord. A może otworzymy skrzyneczkę, co wy na to? Może punkty dodaję na Majka albo postać. Nie, postaci nie będzie, zbyt pięknie by było. Ale do Broka jak najbardziej się przydadzą punkty. Kto powie, że nie, tam sam, ten sam jest sobie nie. A zagramy jeszcze jeden meczyk. Na Gemgrabie.
Let's go.
Kurde, nie mam internetu. A właśnie, bo ja na Wi-Fi gram.
Tutaj Piperka jest bardzo ładnie, pięknie porobiona. Tutaj Rosa wjeżdża na rejon z grubej rury. O kurde, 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 kurde. Aj, nie miałem jak porobić. To szybko od razu przełączę na mój transfer danych. Przepraszam was, że się odcinki nie pojawiały tak jak powinny, ale teraz będą w innych dniach.
To nie swoje?
Moje. Kurczę. Tutaj mamy 6, 7 gemów. Ja tutaj lecę sobie. Cyk. No kurde! Dlaczego strzelić nie mogłem?
Time to move to the boombox groove.
Kurde, mają odliczanie. Niedobrze. Ale jakim cudem? Tutaj gdzieś Szelka kampi. Tylko ja nie wiem gdzie. Aha, tam była Shelly. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Kurde, co to mi się za reklamy się wyświetlają podczas odcinka.
Time to blossom! Hello, hello, hello.
Jak mówiłem, to teraz będzie głównie zadyma grana. Ale na zadymie mi gra się bardzo przyjemnie. Zadyma to jeden z moich ulubionych trybów. Kurde, też mają Rosę cwaniaczki.
Rosa is my name, botany's my game. Leave me alone.
Tutaj Colt. Ten Nezar. Tutaj gra. Przepraszam was za to szuranie w tle.
Pedals to the metal!
Co? Nie, no teraz to mnie pięknie porobiła. Ale Rosa nie strzeliła.
Pedals to the metal! Don't bother.
No kurde. Kurczę, nie, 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 nie wpadnie, nie wpadnie, nie wpadnie. Uff. Byle strzelić gola i im dorównać.
W początku nie wiedziałem, co tu zrobię, ale takie... Aha, okej, tu jest nagłe przejście.
You're having a laugh.
A i nie zdążyłem ulta użyć. Czyli super ataku. A to jest tak zwane ulta teraz.
Metal.
Nie wiem, po co użyłem.
Don't bother. You're having a laugh. You're having a laugh.
Kurczę, tutaj nie miałem jak wyjść z tej sytuacji. <sighs> Tutaj chyba było...
Time to take care of the weeds.
Nie, my to przegramy naprawdę. Ale mieliśmy takie okazje, takie bity na chacie. Nie, nie zdążyłem w 13 sekund tam dojść i walnąć. Nie. Co tam się w ogóle zrobiła? Zamiast iść po Colta. Nie, to nie zdąży.
Rosa is my name, Botany's my game.
Dokładnie, to będzie przegrana. Odcinek trwa 10 minut, no to w sumie chyba będziemy kończyć ten odcinek. Nie ma co przywlekać.
Rosa is my name, Botany's my game.
Więc jednym słowem możemy się pożegnać, więc cześć i czołem!